Jak wszyscy wiemy, dzisiaj jest z nami pan Maks Kraczkowski, poseł na Sejm Rzeczpospolitej. Maturę zdał w wieku szesnastu lat, a następnie ukończył studia prawnicze na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego. Obecnie pracuje nad ukończeniem przewodu doktorskiego. Od dwa tysiące pierwszego roku jest związany z Prawem i Sprawiedliwością. Był twórcą młodzieżówki tej partii, Forum Młodych Prawo i Sprawiedliwość oraz jej przewodniczącym w latach dwa tysiące trzecim do dwa tysiące piątym. Od dwa tysiące drugiego roku był radnym Warszawy i funkcję tę pełnił do wyborów parlamentarnych w dwa tysiące piątym roku, w których otrzymał mandat poselski z okręgu pilskiego. W Sejmie piątej kadencji był przewodniczącym Komisji Gospodarki, zaś w Sejmie szóstej kadencji został jej wiceprzewodniczącym oraz członkiem Komisji Ustawodawczej.
Tematem dzisiejszej dyskusji, jak wszyscy wiemy, będzie rola młodzieży w kształtowaniu demokracji. Wcześniej jednak nasz gość przedstawi ustrojowe zasady funkcjonowania państwa polskiego, abyśmy mogli o demokracji w ogóle rozmawiać. Prosimy, panie pośle.
Przede wszystkim dziękuję za zaproszenie i, i, i Państwu, i oczywiście dyrekcji szkoły. To dla mnie mm, duża przyjemność, że możemy się spotkać i porozmawiać. I chciałbym powiedzieć na początku o tym, że jestem posłem Prawa i Sprawiedliwości, ale nie będę swojego wystąpienia i wypowiedzi mm, kierował do Państwa jako przedstawiciel partii politycznej, dlatego że nie ma złych partii. Są tylko źli ludzie i postrzeganie sceny politycznej poprzez polaryzację poglądów jest największym problemem, czy jednym z większych problemów polskiej demokracji. Bowiem demokracja polega na szanowaniu poglądów innych ludzi, a nie piętnowaniu osób myślących inaczej niż my. I ten błąd często wszyscy popełniają.
Poznał Pan założenia naszego programu Demokracja w Praktyce i czy jest coś, co chciałby Pan zmienić w tym programie po dzisiejszym spotkaniu? Jakieś pomysły?
Myślę, że to jest fajny temat. Fajnie by było, gdybyśmy siedzieli przy jednym stole albo w takiej sali jak tutaj, bo zawsze byśmy mieli wtedy możliwość rozmowy ze sobą, byłby po prostu większy luz. Ale tak mi się bardzo podoba sama formuła, bo jest otwarta, jesteście dobrze przygotowani, przedstawiacie gości, a jednocześnie jest to ciekawe spotkanie. Tylko tak jak mówię, od strony technicznej uważam, że nawet mniejsza sala, gdyby tu uścisk, dałaby nam możliwość swobodnej rozmowy, a takie aule wysokie zawsze jakby powodują, że jest trudniej rozmawiać.
A jakie korzyści z takich spotkań mogą mieć politycy? Spotkań z młodzieżą?
O, myślę, że kilka jest tych korzyści. Te najbardziej prymitywne korzyści, jakie wyciągają politycy, to takie, że tuż przed wyborami przypominają sobie o tym, że trzeba mieć kontakty z ludźmi w ogóle. I, i, i te korzyści należy odrzucić, bo w gruncie rzeczy to przynosi więcej straty niż korzyści dla obydwu stron. Bo ludzie, którzy czują się tylko dowartościowani przed wyborami, po jakimś czasie zrażają się w ogóle do polityków, jako do klasy politycznej, jako do ludzi, którzy nas reprezentują.
Natomiast korzyści powinny być zupełnie inne. Ten kontakt stały powinien dawać możliwość orientowania się nie jak jest w Sejmie, bo to wiemy na co dzień, ale jak żyje się młodym ludziom, jakie są ich obawy, jakie są ich marzenia, bo wasze marzenia o Polsce, o tym jaka powinna być, jak otwarta, czy jak silna, czy jak nastawiona na rozwój, powinny determinować moją pracę. A tylko wtedy mogę o tym wiedzieć, kiedy mi powiecie, kiedy będę słyszał. I to jest zadanie polityka. Polityk nie powinien być zamknięty, tylko mieć kontakt, a w szczególności mieć kontakt z ludźmi, którzy wchodzą w życie polityczne, prawda? Bo ich wizja polityki też jest bardzo ważna.
Y, A kiedy zaczął Pan się interesować polityką?
Zawsze się interesowałem polityką, ale nigdy nie chciałem być politykiem. Zawsze chciałem być prawnikiem i to było dla mnie takie, bym powiedział, zobowiązanie wręcz rodzinne. Dzień dobry. Natomiast polityka ma dla mnie zupełnie inny wymiar teraz. Po prostu jest tyle rzeczy systemowych, które żeśmy postanowili zrealizować. Na przykład teraz będziemy się zajmowali warunkami pracy w Polsce. Jako posłowie. Zajmujemy się kwestiami gospodarczymi. Ja się zajmuję, prowadziłem Komisję Gospodarki. Daje możliwość realizacji tego, co powiedziałem. Bo co się, wszystko się zaczyna od naszej wizji, od marzeń, o tym, co byśmy chcieli zrobić, prawda? W momencie, kiedy zaczynamy budować swoją pozycję w polityce, gromadzić wokół siebie ludzi, to nagle te marzenia stają się coraz bardziej realne, bo siłą sprawczą stają się tysiące ludzi wokół nas.
Y, A co chciałby Pan przekazać y, ludziom w naszym wieku i uczniom naszego liceum?
Przede wszystkim to, że udział w polityce to nie jest obciach, wstyd czy obowiązek. Nie, to powinien być powód do satysfakcji, to powinno ciekawić, to powinno zmuszać do myślenia, ale ponad wszystko to jest sposób na to, żeby z narzekania, które nic nikomu nie daje, i obśmiewania dać coś z siebie innym. Bo polityka to jest miejsce, gdzie nie tylko możemy być nadawa- nastawieni na nadawanie, ale i trochę na odbiór. Prawda? I, i myślę, że to jest takie główne motto, o którym warto pamiętać. Jest jeszcze jedna rzecz. Politycy, tacy jak ci, których znamy z okładek, z gazet, to są zwykli ludzie, którzy zaczynali też w szkole podstawowej, kończyli później różne inne szkoły, często zatrzymywali swoją edukację na poziomie, załóżmy, szkoły średniej. I to są zwykli ludzie, tacy sami jak my, jak wy jesteście. I nie należy obawiać się tego, że nie damy rady, że coś jest ponad nasze siły i możliwości, tylko dążyć do tego, żeby się udoskonalać. To tak jak pani chce być dziennikarką. Być może kiedyś pani zastąpi Monikę Olejnik. Czego życzę.
Ale tylko wtedy pani to zrobi, kiedy będzie pani dążyła w tym celu. I tak samo jest z państwem. Tylko wtedy, kiedy dążymy do tego, żeby je usprawniać, wszyscy, jako jedność, mamy szansę to zrobić. A jeżeli się śmiejemy, wygłupiamy, wyszydzamy czy wyśmiewamy, to mówiąc o demokracji, o potrzebie tolerancji, sami stajemy się jej największym wrogiem i szkodnikiem. Czy ważna jest rola ludzi młodych w demokracji? Moi drodzy, zastanawiałem się nad tym, jak rozpocząć ten, tą część swojej wypowiedzi. Dlaczego? Dlatego, że zaskoczę was. Nie ma demokracji dla ludzi młodych, starszych, w średnim wieku czy w wieku bardzo zaawansowanym. Moim zdaniem demokracja jest jedna, jest adresowana do nas wszystkich. Polega ona na tym, że rozumiemy potrzeby osób na innym etapie rozwoju i osobowości i w innym wieku niż my. Natomiast ludzie młodzi mają szczególną rolę w demokracji. Po pierwsze, to jest świeżość spojrzenia na wiele spraw, do których politycy zdążyli przywyknąć. Po drugie, od tego, jaka jest wasza zapobiegliwość, sumienność, staranność, siła woli, zależy to, czy granice etnograficzne państwa będą się poszerzały, czy wręcz odwrotnie. Czy w związku z waszą słabością, brakiem zainteresowania jego sprawami będą się cofały. Bo pamiętajcie o tym, że Polska nie jest wyspą na oceanie otoczoną pasmem górskim i nie ma granic strategicznych, szczególnie w Unii Europejskiej, o poziomie usatysfakcjonowania nas jako narodu z tego, jak, jaką pozycję zajmuje Polska, będziemy decydowali my sami.
Jak to się stało, że w tak młodym wieku zdał pan maturę?
No to marzenia znowu, bo to było tak, że w szkole podstawowej po kilku tygodniach mojej pracy w pierwszej klasie nauczyciele stwierdzili, że powinienem się przenieść do trzeciej klasy. Jakby kwestia tych umiejętności, które posiadłem, daje mi taką możliwość, żebym się nie nudził.
Do jakiego liceum pan chodził?
Ja miałem indywidualny tok nauczania, zaczynałem w Piasecznie w Brygadzie Kościuszkowskiej.
Indywidualny to. Mhm.
I w momencie, kiedy w momencie, kiedy tak, tak padł taki pomysł, rodzice się zgodzili na to, żeby to było tylko rok do przodu, czyli z pierwszej do drugiej. Później ten pomysł powrócił chyba w szóstej klasie, żebym z szóstej do ósmej przeszedł. Rodzice się też na to nie zgodzili. I w momencie, kiedy rozpocząłem ogólniak, w pierwszych miesiącach miałem bardzo dobre oceny, a później jakby zacząłem się troszeczkę nudzić, tak, nie, na przykład nie prowadziłem zeszytów i na pytanie nauczycieli, gdzie jest mój zeszyt, odpowiedziałem jeszcze w sklepie. <laughs> Oczywiście. Mieliśmy ze sobą dobre kontakty i yy, dostałem propozycję od rodziców, taką, że jeżeli yy, przejdę na tok indywidualny nauczania, jeżeli wykorzystam zdolności, które oni we mnie widzieli, ja ich wtedy nie dostrzegałem, do nauki, yy, dostanę swobodę. To znaczy, jak zdam maturę, będę mógł mieszkać sam. Dostanę mieszkanie, będę mieszkał sam. Tak się stało. Miałem szesnaście lat, mieszkałem już sam we własnym mieszkaniu.
I tyle.